No po prostu sobie pewnie biegają, no tak jak my. Tylko że oni to już pewnie pół mapy przebiegli.
No właśnie, jakiś maraton kurwa biegną.
Dobra, to chodźcie tam na
Nie ma tu nikogo, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ale możliwe, że są, bo to jest gdzieś obok, bo to jest wieża. Jeszcze. To jest wieża Top High Ground, chyba że nasza, nie, nasza jest Top High Ground tej mapy całej.
To chodźmy na tą wieżę już wszyscy, jak oni się ruszają, to my też możemy.
Ta wieża to jest Top High Ground, Top High Ground, tylko
No, chodźmy.
Wiemy Red Bulla, że szybciej bieg już teraz?
da się tam od spodu przestrzelić, bo jak się da, to
Nie, nie, nie.
Visho kurwa wypił.
O, strefa jest, ej, strefa.
Nie wypiłem, debilu.
Go, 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 go.
Go, go.
To chodź.
Na górę, na górę.
Nie pijcie na razie Red Bulli. Ja w ogóle mam takie czerwone niebo.
Bo to jest strefa.
Automatycznie Z automatu.
To już wszystkie, bo to strefa.
Trzeba robić.
Jak na trójce masz.
A jak coś, bo było info o jakichś apteczkach.
Ej, strefa rusza za 160 sekund, macie w lewym dolnym napisane.
Ej, bez kitu, no.
Ej, no fajne to jest, fajne, fajne, fajne.
Rozglądajcie się, rozglądajcie się.
To jest jak w Fortnite.
Uważajcie na prawo górkę jeszcze, bo prawo górka może być lipa.
To wali.
Strzelają.
Na wieży są na wieży po prawej. Na wieży takiej kurwa
Ta, bo widzę.
Trzymajmy to, trzymajmy to.
Można ich trafić.
High ground najlepiej.
To ja już bojówę wyciągam i
Ej, walą do nas, walą do nas, schowajcie się, schowajcie się.
Bez kitu, to nie, odsuńcie się, odsuńcie się, no, no, no.
Kurwa, schowajcie się.
Chłopy już są przed nami.
Ej, schowajcie się, żeby was nie trafili na pewno, bo jak już jeden dead, to jest lipa.
Schowajcie się, tutaj za to.
Ej, chyba że odpuszczamy i wracamy na swoją wieżę.
Rudy, schowaj się, Rudy, Rudy, bo cię widać, Rudy. Zeszli, spadł chłop.
Co za debil.
Idą jakoś zupełnie od strony ścieżki, co nie? Pod wieżę tą.
Ej, może wejść na tą wieżę górną tutaj, co
Oni raczej nas nie powinni rasować.
Jedna ekipa
jest?
Tam jest dwóch.
ucieka, jedna ekipa ucieka.
Ty, ej, na górce!
Nie rozdzielajmy się.
Ej, są na górce tam po prawo.
Tak, wiem, wiem.
Są na daleko, no.
Te strzały nie docierają jak coś.
Nie, jeden chyba dotarł. A to nie, to wieży.
Dobra, jest kurwa, jest kurwa 9 ekip już.
<laughs> Ej, jakaś ekipa się podobno wyjebała.
No to i tak już ten, nie najgorszy.
Testowali, czy się ginie od wieży.
Ej, a co jakby wejść tu na górę po drabinie?
Ej, bo oni od prawej mogą iść tam dołem.
Ej kurwa, widzicie co na lewo? Te pole, jakbyśmy się w tym polu kurwa schowali?
Ej, ale jest lipa, bo jesteśmy na samym środku wokół wszystkich.
Ej, tamtych to... Ej, ale tamci sobie i ten na górce to ich w ogóle nie ma.
Są, biegają tam cały czas.
A co jakbyśmy weszli na górę
Biegają dalej.
Biegają cały czas.
tutaj tego cuśka?
O, zajebista
Jesteśmy
Oni walą, ale to
barierka.
w jesteśmy wokół wszystkich.
nie leci. Oni walą, a to nie leci do nas.
Mogę tą drabinę
Nie, ja bym to trzymał.
Macie jak...
wejść na górę, jakby ktoś chciał wchodzić, to po prostu dajemy.
Ej, po lewo coś. Oni tam na dole się walą.
Bombią się, chodźmy zobaczymy.
Dobra,
Bombią się, bombią się.
No.
jesteśmy w samym środku jak coś.
Nie wywalcie się głupio.
Patrzcie też na stan jedzenia, żeby...
I patrzcie też na plecy.
Jak coś, ja mam dużo jabłek na sobie.
Dobra, oni wrócą, czyli jest 10-10 ekip.
Robię ten trap, robię ten trap.
Rozglądajcie się, nie?
Robimy trap.
Ej, chyba że idziemy na tą naszą wieżę tam.
Chodźmy może, bo jesteście teraz wokół wszystkich.
No, i wracamy na naszą wieżę, tylko chodźcie po prawej stronie bardziej, żebyśmy nie dostali.
Chyba że wejdziemy na
Tylko będzie widzieć, że strefa idzie?
A właśnie, bo tu strefa jest jakaś.
Serio?
Czy nie?
O ej, 10 sekund.
Poczekajmy, zaraz zobaczymy, gdzie ona
5 sekund nowa.
A jak ona się rusza?
A bez kitu w lewym dolnym coś jest, ja tego nie widziałem.
No tak, tam mówię, no.
Ona płynnie się rusza, czy ona tylko tepa?
Ja nie mam nic w lewym dolnym.
No rusza się, kurwa.
Lewym dolnym teraz nie masz, ale zaraz będziesz miał od nowa. Ruszyła się strefa teraz.
Chodźcie, chodźcie góra, chodźcie góra, może sobie.
Ej, wyliczmy gdzie będzie.
Nie, nie, serio, to jest zły plan ta góra.
Ej, mam pomysł. Wyliczmy, gdzie będzie sam środek.
Niech dwóch pójdzie czy jeden. Ej, ej, lewa, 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 lewa!
Środek, no.
Góry są, no.
Ej, kurwa, jeszcze lewa z...
Naszą górkę zajęli, naszą górkę zajęli tamtą.
Połóżcie się!
Uciekamy stąd, chodźcie, chodźcie. Zawijamy, bo jesteśmy wokół dwóch ekip.
Chodźcie na dół, chodźcie na dół, chodźcie na dół. Na dół, na dół do domków.
Za mną, różowe włosy mam, za mną, chodźcie.
Ja na wieży jestem, poczekajcie.
Nie, nie, chodźcie tu, chodźcie tu.
Chodźcie, ej, chodźcie
Po prawo, prawo, prawo. Chłopaki coś biegają w dół, prawo.
Prawo. Prawo
Dobra.
Poczekajcie na mnie.
W te drzewa wbiegnijmy.
Tylko żebyśmy nie byli za blisko górki, bo HG będą mieli.
No ta, ale no a my tu zaraz i tak z kimś na duelka wyjdziemy pewnie.
Ej, widzicie ten silos przed nami? Chodźcie pod ten silos może.
Najgorzej jak jakaś ciota będzie bez propów u nich, bo kurwa tutaj wszystko jest z propów zrobione.
Ale bo ci z tyłu podchodzili, oni mogą zaraz zająć tam.
Tutaj usuwasz
Może
Wszyscy są? Wszyscy są.
usuwasz propy i nie masz swojego Kajo.
Ezik, jesteś?
Co?
Jesteś, żyjesz?
No żyję, żyję.
Dobra.
Ktoś tam z tyłu jest
Wszyscy są,
Pierdolę, jak się ściemniło.
mocno,
Dobra, i ja bym to trzymał teraz, tylko.
Jakby co, to już chyba koniec tej strefy.
Bo my nie idziemy w środek strefy. My idziemy na
Nie, jeszcze do następnej strefy.
No i ja bym tu został.
Ale mi na przykład jest visho na lewym dolnym, więc to chyba koniec.
Ale bo ona dopiero idzie jeszcze, jakby co.
Aha, dobra, sorry.
Ej, ja bym kurwa zrotował, bo zobaczcie, jaką mamy kurwa strefę, to
My jesteśmy na samym kurwa brzegu.
To chodźmy tą ulicą i dojdziemy na domki chyba wtedy. Jak coś, to sobie wypijcie jednego Red. Ej, są typy!
Gdzie, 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 gdzie?
Przed nami, cofamy się, cofamy się.
Uciekajcie, uciekajcie.
Wycofaj, wycofaj, wycofaj.
Cofamy. Góra.
To są
Uciekajcie, uciekajcie.
I od lewej idziemy, od lewej idziemy.
Uciekajcie, uciekajcie.
Połóżmy w tym lesie, albo nie, jednak nie.
Od lewej, od lewej, chodźcie od lewej, od lewej, od lewej, cofamy.
Uwaga na strefę, uwaga na strefę.
Kurwa, chodźcie, chodźcie, +1, chodźcie trochę dalej.
Gdzie od
Walone propy.
Pierdalamy, to nie będziemy mieli strefy.
lewej visho tu?
Do lewej, do lewej, za mną, za mną.
Ja kurwa do lewej strefa.
Strefa przestała się poruszać, git jest.
Torna widzę, widzę
Git, to idziemy dobrze, chodźcie tu.
No kurwa, nie wchodź w tą strefę.
Chodźcie za mną.
Chodźcie tutaj ten, do takiego brązowego budynku.
Nie wiem.
Tak.
My tu wbiegamy na górę.
Gdzie wy jesteście tymi innymi?
Tutaj jest garaż i ten tor, no to jest garaż i ten tor.
Tutaj, chodźcie, tu gdzie strzelę teraz.
Brązowy budynek taki duży. Widzicie go gdzieś czy nie?
Chodźcie, skampmy tutaj.
Bóg.
Łódka jest na... Tu łódka jest.
Ale zgubiliśmy połowę kurwa ekipy.
Ty, do strefy.
Ej, chodźcie, bo mamy w kurwa
Do strefy go, do strefy go. Chodźcie się spotkamy gdzieś, gdzie się widzimy, coś charakterystycznego.
Na górkę weszliśmy.
Kurwa, którą górkę?
Taką obok.
Musimy się spotkać, biegamy 4-4.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Walą się na górce,
Wracamy się tam, gdzie się wszyscy widzieliśmy. Słyszycie?
Na górkę, na górkę go, na górkę go.
Na naszym respie są, na naszym respie.
Ale to nie są nasi na tej górce.
Ej, do strefy musimy iść, do strefy.
No nie, to nie nasi.
Chodź, patrzcie, strzelam teraz, trzy strzały daję.
Dobra, mamy ich,
Nasi, jednak, nasi.
To chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Gdzie jesteś, Gerson?
Tutaj idę, chodźcie.
Gdzie?
Każdy
Dobra, widzę.
I powoli, powoli.
Dawajcie strefa, kurwa, bo
Przed nami będzie ekipa, im na plecy wbijemy.
No i okej, czaję.
Walone propy.
Walą się, no. Chodźcie na górkę, chodźcie
Po tej górce im od razu plecy robimy i walimy się.
Będą od razu oni, uwaga.
Ale tu oni od razu będą na górce.
Ej, Camacho, Camacho tu stoi.
Od lewej.
KTW tu.
Dawajcie od lewej, dawajcie od lewej.
Nie zbiegajcie na dół.
Od lewej, od lewej.
Góra, góra.
Od lewej.
Wieży jeden.
Ta wieża też.
Plecy mamy, chodźcie, dusimy do przodu, do przodu.
Od lewej, od lewej, biegniemy do przodu, do strefy.
W stronę Camacho, chodźcie na budkę, na budkę, na budkę, na budkę.
Różowe włosy mam, różowe włosy.
Chłopaki, chodźcie, co strzelają, chodźcie na lewo.
Jesteśmy w strefie,
Był jeden
Oni dalej mają tą górkę przyjętą, dawajcie.
Chodźmy na...
To jest nasz
Chodźcie tutaj.
Jest na wieży.
Następna
Na dole budynek.
Ej, na górze są, na górze są, na górze!
Mówię.
Zostawcie ich, zostawcie ich, nie ma co.
Ale na górze, na wieży, na wieży tutaj.
Ale jak kurwa
Bo plecy już mamy, plecy już mamy.
Pierdolamy?
Tak, dawajcie za mną, różowe włosy, chodźcie pod wieżę wszyscy. Pod wieżę wszyscy.
Regroup wieża, regroup wieża, regroup wieża, wieża, wieża.
W dół, w dół, w dół, tędy, tędy,
No dawaj, biegniemy za Gowersonkiem, no.
Ale chłopy są nad nami.
Krzakami, krzakami, oni nie wiedzą.
No wiedzą.
Ale trudno.
Powiedzcie mi, kiedy wybiegniemy za strefę, bo ja nie widzę.
Czekaj, sprawdzę.
Jesteśmy w idealnie w strefie, kurwa, zajebiście.
Siedźmy tutaj w tych krzakach, widzicie
Na leżeniu, na leżeniu. Połóżcie się w jakimś krzaku.
Ja będę wam mówić info, chłopaki. Chłopiec! Leży jeden!
Pomagamy nasze,
Leży jeden, na sztanga!
Dobrze, sztanga!
Drugi leży!
Jalla, jalla!
Ładnie, ładnie! Ja się blokuję.
Brawo, brawo.
Szeroko.
Oni na głowę grają, uważajcie, szeroko, no.
Dusimy?
Tata, dusimy ich? Ej, dusimy ich?
Dawajcie, dusimy.
Ja ich dusił.
Leży trzeci!
Ładnie!
Brawo!
Lecimy, kurwa, tutaj!
Górą!
Jalla, jalla.
Jalla!
Po lewo jeden, po lewo jeden.
Góra, góra wszyscy! Pomóżcie na duelka, pomóżcie! Duża przewaga!
Leży, leży jeden.
Pięknie.
Daleko jeszcze.
Leży, kurwa.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy ich, dojeżdżamy ich.
Lecimy, lecimy!
Lecimy, lecimy.
Nie, zostawcie, Kurwa, inny team.
Nie, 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 krzaki!
To jest inny team, zostawcie, cofamy, cofamy, cofamy.
Jak? To są niebiescy w krzakach.
Cofajcie górkę, nie, cofajcie górkę. Tylko tych niebieskich dawajcie.
Górka, górka, Ol, górka, ol, górka. Ognisko na górce, ol.
Odbiega jeden na blisko.
Góra, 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 góra.
Ognisko, ol, górka.
Leży drugi, leży drugi, leży drugi.
Lewo, lewo ktoś.
Plecy, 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 plecy.
Lewo, lewo.
Zapiszę sobie.
Cofajcie za górkę trochę, cofajcie za górkę, bo wszyscy się powykładamy. Cofajcie za górkę.
Ta, no, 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 cofajmy, na spokojnie, na spokojnie.
Za górkę, za górkę, go, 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 go.
Jak strefa wygląda?
Wszyscy są od nas?
Dobra, nie, chyba jeden od nas leży.
Camacho mamy, Camacho mamy tutaj.
Chyba jeden od nas leży.
Różowe włosy mam, chodźcie do mnie, różowe włosy.
Jeden, jak cały skład, dobra.
Ej, kto to tu jest?
Chodźcie, chodźcie.
Kto to tu jest?
Ale oni będą nas puszować.
Różowe włosy mam, chodźcie za mną tutaj.
Ej, stary, kim ty jesteś?
Stąd obiegnijmy.
Tak z ciekawości.
MTS, MTS.
Dobrze, dobrze, gratulacje.
Klęku?
Pokonanie. Tak, tak.
Pozdro, pozdro od visho.
Pozdro, pozdro, pozdro.
Kto to był?
Klęku, admin.
Od lewej, od lewej.
Na spokojnie, chłopaki, na spokojnie. Mamy strefę, nie musimy dusić.
A my się już nie bił, jedno położyliśmy.
Na naszej wieży są, na naszej wieży są.
Można lutować?
Można, ammo możemy brać od nich. Red Bulli nie wiem, czy można brać.
Zik leży po pierwsza, po drugie na naszym respie są.
Ta, na spokojnie, zobaczymy jak.
Jacyś zieloni, to z maby na naszej wieży.
Czyli mamy -1, to?
Ta.
Mogę jabłka wziąć, mordzia?
Ja ci dam jabłka, ja ci dam jabłka, tylko chodź, zejdźmy tu.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Potrzebuję jedzenia do mnie, do mnie, do mnie.
Sprawdźcie swoje HP, powiedzcie jak się ten, bo ja mam połowę.
Ja mam fulla.
Ja mam całe.
Ja też mam całe.
Ja mam prawie co.
Przed nami biegą.
Ja mam 6 Red Bulli, nie mogę wziąć od niego.
Przed nami są.
Na tym.
Dwie ekipy są, dwie ekipy są.
Jakby to tak, bo mi Zik napisał na W. Bili się na tym, bili się na Mabyn.
Ej, ty, bo nie wiem, czy my tylko z nimi nie zostaliśmy, tak swoją drogą.
Nie walcie do nich, bo to nie dolatuje.
Co to będziecie trenować?
Ej, ty, możliwe, że my tylko z nimi zostaliśmy.
Jakby co, to bili się na naszym respie, Mabyn z kimś i Zik mi to napisał na W.
Ej, bo jak... Nie, dwie ekipy są. Są zieloni i niebiescy przed nami.
Są tam, napisał mi, tak.
Chłopaki, Są typy tam, gdzie mieliśmy respa.
Oni się bombią, oni się bombią z kimś, bo mi pisze Zik tylko na W.
Ej, to nie, to jak coś, to niech się ze sobą bombią i my na trzeciego wbijemy.
Ej, na HG są naszym, widzicie? Na HG naszym.
Ale wywalone w to HG. Zobaczymy, jak strefa
Ale oni będą
Ale są ludzie jakby co.
będzie.
Z górki w dół bombią w kogoś.
Ej, ja się czuję jak w Fortnite w ogóle, nie?
No, też to chciałem mówić.
Krzychu, ty żyjesz, czy ty wynaleziony jesteście?
A ja żyjemy.
Dobra.
Wszystkie 90.
Dwóch od nas leży jakby co, Kariki wiem, że leży i Zik leży, bo mi pisze na W.
Dobra, czyli jest nas 6.
<laughs> Jestem ciekawy, kto się na szpital tepał.
I będą kolejne rundy, to to będzie długie. Jazda totalna.
Ej, będzie kolejna runda, spoko.
To jest to fajne strasznie.
Jestem ciekawy, w której jest... Nie, jesteśmy w top 3 chyba teraz.
Chodźcie się przeliczymy, ile nas jest, ile nas żyje.
Ta, top 3. Chyba, no sześciu, nie?
No to chodźcie tutaj wszyscy przy tego. 6 powinno nas być.
Tu, chodźcie do mnie, różowe włosy.
Sześciu, no sześciu, widzę sześciu.
No tu 6 nas jest.
6. Czyli dwóch leży, Karigiusz i Zik.
Ej, bo zieloni podjeżdżają niebieskich.
Biegną na dole, biegną na dole ulicą.
Zieloni podjeżdżają.
Widzę.
Ej, zieloni nas podjeżdżają.
Biegną do nas, biegną do nas.
Ej, cofamy? Co robimy?
Chodźcie za mną, różowe włosy, chodźcie.
Zieloni nas podjeżdżają, musimy uciekać.
Chodźcie za Gawersonem, Gawersonem,
Chodźcie ulicą.
Uciekajmy, uciekajmy, za mną, za mną.
Gawerson.
Chodźcie na ten wiatrak tam. Na tą drugą wieżę, na tą drugą wieżę.
Niech trzyma, nie strzelać.
Wypijcie se
Ej, bo do
Tu tymi
Red Bulle.
strefy nie widać, uważajcie.
krzakami co szliśmy, tutaj, tutaj, tutaj.
Dołem, dołem, dołem. Ważne, żeby dołem biec.
Tak, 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 tak. Wszyscy biegną od nas? Red Bulla wypijcie wszyscy.
Tak, biegnę, ale jestem bardzo na plecach, więc mogę mieć...
To Red Bulla wypij i biegnij.
Strefa, strefa, nie?
Maben nas dojeżdża, chodźcie. Uciekamy, uciekamy.
Ej, jest żółty blisko po lewej, uwaga.
Każdy, kto jest na trzyma.
Ej, jakiś chłop tu biega.
Krzakami, krzakami.
Dwóch, dwóch biega.
Nie jesteśmy w strefie jak coś, nie?
Chill.
Nie jesteśmy już.
Biegają na blisko, musimy się bić.
To jest Brazylia, to jest Brazylia, Brazylia, Brazylia.
Ta bez kitu.
Regrupujmy się, tu regrupujmy się.
Na naszej górce są.
Jesteśmy otoczeni, musimy coś zrobić.
No, ja bym podjechał po prawo.
Tym prawą ucieka, bo Brazylia się chyba z kimś bije.
Oni się biją na tej górce, jak może wejdziemy na trzeciego, czy nie?
Ja bym
Ej, bo
Nie, chodźcie,
poczekał.
chyba nas...
chodźcie za mną, za mną.
Ej, gramy na czas, gramy na czas, gramy na czas.
Ci zieloni nas dopuszczają.
Tak, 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 chodźcie
Puszują nas zieloni.
Strefa ruszyła, ruszyła już.
do mnie, chodźcie do mnie. Obiegnijcie na ulicę, od ulicy, od dużej górki chodźcie.
Dobra.
Tutaj, tutaj, biegnijcie do mnie. I biegniemy tędy, prosto, prosto, cały czas.
Uwaga na strefę, bo ona, wiecie, to jest five'em, to się laguje, nie?
Tak, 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 chodźcie, chodźcie.
Zaraz możemy już nie być w niej.
Ja mam stałe 50 FPS, kurwa.
Uwaga, uwaga, tu jest chłop żółty.
Nad nami są.
Plecy mu zrobimy, plecy mu zrobimy, chodź.
Chodźcie na górę, chodźcie na górę.
Niebiescy, niebiescy tu są. Biją się, biją się, tutaj, tutaj, go tędy.
Brazylia na blisko.
Dawajcie, dawajcie.
Musimy jakoś uciekać powoli od ludzi.
Ta, uciekajmy. Możemy się rozdzielić, nie musimy być wszyscy.
Leży, leży jeden z zielonych.
Ładnie, ładnie.
MTS visho. Starajcie się nie bić, ci co mogą, uciekajcie.
Nie, nie bijcie się, uciekajcie.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Chodźcie, chodźcie tutaj na tył, chodźcie na tył, chłopaki. Wróćcie się na tą
Ktoś od pleców nas
Ale to może nie być strefy,
drogę.
dojeżdża, plecy mamy.
uważaj.
Ej, jest Brazylia na tej górce. Plecy mamy.
Duela mam.
Rozproszyliśmy się, ej, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu,
Kurde.
Wy
do prawej.
Nie
ze strefy
Plantacja na
damy rady.
wyszliście.
plantacji.
Nie damy rady.
Ty, bo ja to mam strefę, a wy se tu normalnie biegacie.
Wiszo żyje?
Maben i
Biją, kurwa,
Żyję.
Brazylia nas dojeżdżają.
Jak coś, to leżenie w krzaku, nie?
Dobra, ja dodam chłopaki, jak co.
Wyjdź, no, dawaj do mnie, no tu.
Ej, ty, bo my strefę za nami chyba mamy, czy nie?
Jesteśmy w strefie.
Ty, strefa do nas idzie. Wstawaj, biały.
Ja nie widzę, bo ze sklepem strefy.
Jakiś chłop mi na W pisze, że mnie widzi, żebym stąd wyszedł, nie? <laughs> Mógł strzelać do mnie po prostu.
Tak.
Ej, gdzie wy żyjecie?
Uważaj, ten czerwony z prawej, że są. Chyba z krzykiem biegnę.
Ej, górka, uważajcie.
U góry są cały czas.
Chodźcie tu, gdzie się byliśmy na początku z Brazylią. Wiecie, gdzie te krzaki takie obok strefy?
No my w trójkę jesteśmy.
Ej, panowie, gdzie wy jesteście? Bo jestem na tej plantacji was.
Kurwa, ej, dobra, jestem na peskę. Dobra, już jestem na peskę. Ja już
Ej, to chodźmy
Wiszo, Wiszo, połóż się
jestem na peskę.
od lewej.
tu, Wiszo, połóż się tu.
Ej, gdzie wy jesteście?
Wróć tu, gdzie wybiegałeś w tych krzakach.
O kurde, bo oni tu są.
Tu, gdzie jest pod górką Brazylii w krzakach, tu gdzie...
Siema stary, co to?
Coś biega za strefą, za strefą.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Na barierkach są.
A nie.
Ej, to ja tam w krzaku leżę.
A dobra, on leży.
Nie, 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 <laughs> uważaj, nie strzelaj do mnie.
Fioletowe typy są na górce, którą zajęliśmy pierwszą.
Ty, to jest już ostatnia strefa, nie?
Jeszcze tam niebiescy są, nie?
Mniejszej nie będzie.
Ile nas jest, chłopaki?
Ja.
Ja.
Ja jeszcze jestem.
Czterech. Krzychu, żyjesz?
Ja też, no, żyję, żyję.
No to czterech żyje nas.
Ej, to jakiś zielony obok mnie leży. Ja nie wiem, czy on na leżeniu leży.
Daj mu HP.
Nie, raczej nie.
Łeb.
Ale nie, bo wtedy na mnie ci niebiescy mają HG.
A, dobra, dobra.
Bym mu tubę sprzedał, ale kurwa ryzykuję wtedy śmiercią. Ej, dobra, zregenerowało mi się HP. Pamiętajcie, że wam się regeneruje, nie?
Serio?
Ta, regeneruje się do połowy. Jednego bodyhita chyba możecie przeżyć.
Czy każdy jest w tych krzakach, co mówiłem?
No oni są...
Co...
Ta, ja w krzaku leżę.
Chyba tak.
Ja też leżę.
A każdy jest tam, gdzie Wiszo?
Biegają na górze, biegają na górze, widzę.
No i tam biegają na górze.
Ja jestem dosłownie za tobą.
Fioletowy na tej górce obok naszego respa dwóch, trzy lub czterech, lub trzech, czterech.
Wiszo, żyjesz?
Żyję, żyję.
Trzech lub więcej na tej górce od naszego respa.
Ja mam pomysł, że po prostu na Wiszo odliczy na ile będziemy, bo będziemy się wbiec.
Ty, strzelają tu chyba.
Czekajcie chwilę, panowie, dobra. Każdy teraz, kto żyje, ma przytrzymać radio. Bo wtedy będziemy wiedzieć, kto jest. I będziemy wiedzieć, ile osób.
Ale nas jest czwórka, no to jest oczywiste.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć.
Piątka, piątka.
Pięć, a nie.
5, 5.
Dobra, teraz tak, chłopaki, bo to jest może do wygrania jeszcze.
Ej, bo strefa się nie zmniejsza.
Robimy...
To jest koniec, już nie ma strefy.
No to jest ostatnia już, no.
Ej, chłopowi tubę mogę sprzedać, sprzedać?
To nie musimy ich raszować.
Sprzedać? A już nie, dobra.
Czekaj, tak, próbuj, próbuj.
Ej, ja idę na wieżę, ja idę na wieżę, ja idę na wieżę, tak to.
Nie, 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 już odbiegł mi, bo stał w miejscu, debil.
Ja idę na wieżę, bo to już nie ma mniejszej strefy. Ja wchodzę na wieżę i HG mam.
Wchodź, wchodź, widzę cię.
Ej,
Nie bijcie do
I będziesz od razu.
strzela ktoś do mnie.
nich.
Nie, nie odpisujcie, nie odpisujcie.
Plecy, plecy! Jest jeden, jeden, plecy.
Plecy mam.
Widzi nas, widzi nas. Brazylia, jeden plecy. Widział nas, walił do nas leżących.
On jest za strefą! Ej, za strefą on jest, czemu on nie ginie?
Biegną ci niebiescy.
Uważajcie na niebieski.
Dostaję, nie wiem skąd.
Ty, niebiescy od góry też.
Z tyłu, jest żółty z tyłu.
No nie wiem, on za strefą jest, czemu on żyje w ogóle?
Śpi, śpi, śpi z tyłu, śpi z tyłu.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Dobra, ładnie.
Szpita Brazylia?
Tak,
Idę na wieżę.
Niebiescy biegają ciągle na górze.
śpi Brazylia, śpi Brazylia. Ilu nam zostało, bo jeden padł widziałem.
Nie, nie mogę tam wejść. O kurde, ale dostałem salwę. Ja tam nie wejdę, ja tam nie... O kurde, mam zero.
Oni mają tłumiki.
Ty, jakiś śmieć w strefie stoi. I strzela do mnie z pleców. Ja już na body jestem jedno.
Uważajcie, uważaj.
Podbiegają niebiescy.
Ty, góra, góra, góra.
Ej, żyje ktoś?
Ja tu leżę dalej obok.
Tak, żyje.
Ja żyję, żyję.
To...
Nie wiem.
Wszyscy żyją.
Wycofać do was, bo wy tu wycofaliście pod wieżę.
Czekajcie, z DC wyjdę.
Ej, chłopaki, możemy od lewej ich odbie, ale nie, oni wtedy będą mieli HG jeszcze.
Ktoś mi napisał mi, że biegną od prawej ktoś.
Mi Gawersonek nie umie pisać na W.
Ej, przejść do was, bo jestem dalej w tych krzakach samych.
Ej, nie, bo ja bym się tak nie kampił. Wiecie, ja bym podjechał, bo to strata czasu, a tylko my zostaliśmy chyba.
Jakiś Kubuś z Topka do mnie pisze.
No do mnie też pisał.
ASW solo i fioletowi w trzech.
Dobra, dojeżdżamy, bo stypa trochę, chłopaki.
Czekaj, bo będzie liczyć nam strefę, czy nie?
Czyli oprócz nas czwórka została.
Nie, już nie ma strefy.
Jeden ASW i trzech z tych
Dobra,
No oni HG
czerwonych.
dawajcie na lewo.
mają.
Teraz tak, dawajcie na lewo, dawajcie na lewo, teraz tak, wszyscy na lewo, Red Bulle i wjeżdżamy tam od nich od góry, do góry.
Ja od pleców biorę, ja od pleców jadę.
Chodźcie od lewo, chodźcie, mówię, chodźcie od lewej.
Ej, chłop na ziemi mówi mi, że plecy.
Ej,
Ty lewo dojeżdżają
Tak, to
niech jedna
ASW.
Silverstone pisał, to ekipa.
osoba zostanie na plecach, jedna osoba na plecach zostanie.
ASW dojeżdżają.
Jedna osoba niech nie raszuje lewo. Ty, bo tu typy leżą!
Widział nas chyba z górki.
Typy tu leżą! Na blisko! Na blisko!
Sorry.
Dojeżdżamy?
Leży jeden!
No musimy się strzelać już.
Spoko!
To dawajcie, go.
I walą te górki jeszcze, kurwa.
Tu dobrą pozycję mamy.
Ja na hita jestem, kurwa, ja jestem na strzała.
Pomocy, pomocy!
Fioletowy. Dobra, ja biegnę pomóc tu, nie?
Pomóżcie mi, proszę, pomóżcie mi!
Jeden dostał laga.
To wycofaj do nas, spróbuj do nas wycofać.
Nie, nie dam rady.
Leży.
Ja jestem na hita,
Visho, jestem tobie już na
No nie.
jestem na hita.
plecach.
Dobra, jestem w cipie.